My już widzimy bohaterów dzisiejszego spotkania, którzy wychodzą już na parkiet. No, frekwencja w Lęborku jak zawsze dopisuje. Praktycznie można powiedzieć, komplet widzów ogląda z siódemką Mateusz Łabieniec, dziewiątka Gianni Samsonow. My już zaczynamy. Skutecznie tą piłkę zablokował. Teraz zagranie Eduardo! No kompletnie niepilnowany był Brazylijczyk. I to on zdobywa bramkę dla swojej drużyny, numer dziewięćdziesiąt trzy, Igor Eduardo. I właśnie od tyłu rozpoczynają swoją akcję. Konkretnie Piotr Skiepko. Podanie, ładne podanie do przodu, jest druga bramka! A jednak poszli za ciosem zawodnicy trenera Domalewskiego. No i nikt inny jak Mateusz Łabieniec nie mógł. Łabieniec nie zdołał tej akcji wykończyć. Teraz akcja na jeden kontakt z Łapigrowskim i po drugiej stronie Wierzbowski. Teraz próbowali odgryźć się zawodnicy Teamu Lębork, ale Wierzbowski nieczysto tą piłkę uderzył. Chyba jeszcze tam próbował zgrać do Tomasza Neubauera. Póki co ma lekkie pretensje do sędziów, ale skupmy się na tym, co tutaj się dzieje, bo przy piłce Kożuszkiewicz, Dzienis, no i teraz bardzo dobra interwencja Patryka Labudy, który uchronił swoją drużynę przed utratą. Znowu jakby takie trochę chaotyczne oddanie tej e, akcji jak najdalej od własnej bramki. Znowu tyłem do bramki Samsonow! I o tym e, cały czas wspominałem. Gianni Samsonow. Ósma minuta i strzelanie trwa dalej. Gianni Samsonow. Uderzył także Labuda. No musiał kolejny raz wyciągać piłkę z siatki. Jest zero trzy i po przerwie znów y, zaczynamy. No i Bauer, Skiepko, kolejny przechwyt. No i znowu Patryk Labuda. W tej pierwszej połowie. Teraz no zbyt czytelne zagranie. Makal jeszcze tą piłkę ma Wierzbowski. Będzie ją dobijał, ale teraz kapitalnie, dwukrotnie zatrzymał. Zdobyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. No i Bauer ma piłkę na lewej nodze! To było zagranie! I Gracjan Lis, o tym mówiłem. Dziesiąta minuta spotkania i mamy też ten strzał Neubauera tak naprawdę przerodził się w podanie. No i z lewej nogi po długim słupku uderzył Gracjan Lis, teraz jest strata. Neubauer! Jest bramka! Ale szybko znowu Tomasz Neubauer! No i robi się nam kapitalne meczycho na zawodnicy trenera Domalewskiego! Ależ uderzył teraz Grzegorz Makal. No i mówiłem, że to też jest zawodnik doświadczony, który strzelił już kilka bramek w tym sezonie. Skiepko ma miejsce, może pokusić się o strzał. Jednak jest blok.
Wenta, no nie wyszli z tą akcją. Zawodnicy Teamu Lębork i jest piąta bramka dla ekipy Jagiellonii Białystok. Mateusz Łabieniec. Teraz przy piłce Marszałkowski i jest odpowiedź zawodników z Lęborka. Szymon Marszałkowski. No był zasłonięty Kozaczenko, ale przerwą trzecią bramkę dla Lęborczan zdobył Szymon Marszałkowski. Zaczynamy już drugą połowę tego spotkania. Od razu szybko rozpoczyna Neubauer strzałem z prostego podbicia. Jednak ta sztuka. Kolejny out dla Jagiellonii. Lisniczenko przejmuje tą piłkę, Domski wychodzi z bramki Kozaczenko, no i to się opłaciło. Jeszcze Marszałkowski z dobitką. Marszałkowski strzelił trzecią bramkę dla drużyny z Lęborka. Teraz blisko bramki samobójczej Błażeja Wenty. Troszeczkę szczęścia dla ekipy z Lęborka, bo gdyby ta futsalówka poszła troszeczkę bardziej w prawo, ależ kapitalnie to rozegrał Kołesnykow. Znalazł niepilnowanego pod polem karnym Giannisa Samsonowa, który zawodnicy z Lęborka, ale jest przechwyt Kołesnykowa. Jeszcze tą piłkę Ukrainiec wyłuskał. Będzie strzał, jest rykoszet i jest bramka numer siedem. Oleksandr Kołesnykow, ale no nie wiemy, czy to nie będzie bramka samobójcza. Póki zszedł do środka Makal, tutaj zwiódł obrońcę i jeszcze tutaj próbują swoich sił białostoczanie w akcji pozycyjnej. Eduardo, zejście na, do środka. Makal, teraz próba uderzenia, czy jest dobitka? Nie ma, znowu bardzo dobrze Labuda, ale w odpowiednim miejscu znalazł się też... Teraz właśnie dwójkowa akcja, Łapigrowski, ale dobrze teraz skrócił kąt Jurij Kozaczenko i kolejny raz bardzo dobrze wybronił swoją drużynę od straty bramki. Teraz nieczysto Lis, piłka zagrana do Makala i to jest faul i rzut karny. I jest też żółta kartka dla Patryka Labudy. Będzie miał swoją okazję zespół z Białegostoku, żeby strzelić kolejną bramkę, ale kontra Patryk Labuda. Ambrożej! Jest ósmy gol dla ekipy Jagiellonii. Zmylił bramkarza w wykonaniu Teamu Lębork. Czerwionka podprowadził piłkę. Jest blok, mamy syrenę oznaczającą koniec tego spotkania. Jagiellonia wygrywa pewnie trzy do ośmiu.